O, słuchajcie, coś się zaczyna.
No, no, no.
Trello, widzisz to? Co się dzieje?
No.
Dobra. Słuchajcie, wydarzenie tuż, tuż.
Dobra, akceptuję wszystkich.
Dominika jest z nami, słuchajcie, tutaj głosem i duchem.
<laughs> I całym
Niestety nie ciałem.
Kurde, nie słyszę, nie słyszę Dominiki, szkoda.
sercem. <laughs>
No.
Ej, nie mam broni już, czyli coś się może wydarzyć zaraz.
Nie skinem.
Trello niestety nie słyszy Dominiki, ale dlatego nie zdziwcie się, że tak bardzo nie ogarniają. Za bardzo nie mogą ze sobą rozmawiać, bo Trello nie ma Discorda.
Tak, tak, my się nawzajem nie słyszymy.
No, Trello, masz min- dwie minuty, na, żeby ściągnąć Discorda.
Zobaczcie mi.
<laughs> Nie, nie też rady nie zrobisz tego.
Mordo.
Dobra, poradzimy sobie, tak? Poradzimy sobie.
Znaczy, Trello chyba miał Discorda, tylko ja byłam tam zalogowana, więc musi po prostu sobie konto założyć.
Dam radę. Dobrze, gdzie jesteś, Piotr, Piotrze?
Tak, musiałby założyć konto, a nie wiem, czy, czy Trello dasz sobie radę z tym założeniem konta.
O Jezu, ile zaproszeń, ale będę miała z kim grać.
O, jest. Jesteś.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
No, jestem tutaj.
Jesteś na agencji, na górze?
Skaczesz, skaczesz, widzę cię.
Gdzie? Stań koło mnie.
Ja jestem kobietą, kobietą w czarnych włosach. O, cześć.
Nie, nie jesteś kobietą w czarnych włosach, jesteś bambolem!
Bambolem?
<laughs> Tak, to jest bambik. To też jest bambik.
Dlaczego?
To są skiny, które nie mają skinów, jakby wiesz, tak domyślne.
No, no, no.
To bambik.
Czyli to jest bambol, tak?
Tak, ty jesteś bambolem teraz. <laughs>
Bambolem jestem. O, cześć,
Hashtag...
Czemu powstał nowy hashtag
bambolu.
Tak.
murem za Dominiką?
Murem za Dominiką!
Czemu? <laughs> Czemu to?
<laughs>
Myślałam, że może Trello coś mówił, bo, bo mówię skąd tak nagle wszyscy takie synchro.
Nie, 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 po prostu ktoś... Murem za Dominiką.
<laughs> Super. <laughs>
Dobra, czterdzieści siedem sekund zostało. Trello, ekscytujesz się? Jesteś zadowolony?
Tak, tak.
Dobra, słuchajcie, poprawiacie mi humor, bo mimo, że nie mogę dołączyć na Forta, mam tyle zaproszeń, że się cieszę, że będę miała z kim grać.
No, Dominika uwielbia grać, słuchajcie, jeżeli chodzi, jeżeli chcecie pograć z jakimkolwiek youtuberem, to z nikim lepiej nie, nie pogracie nie więcej niż z Dominiką. Dominika siedzi całymi dniami tylko i gra z widzami przez cały czas.
<laughs> Ja siedzę cały dzień. <laughs> Tak, tak, dokładnie.
Po dziesięć godzin dziennie, więc, więc jeżeli chcecie youtubera, z którym się po prostu macie ciągłą taką, wiecie, interakcję, no to Dominika jest idealna. Lećcie do niej, subskrybujcie i wchodźcie, kurde, i zapraszajcie do znajomych.
Fortnite górą. Ja cały czas gram w Fortnite'a.
Dobra, słuchajcie, dziesięć sekund do rozpoczęcia. Nie wiem, co się wydarzy, ale postaram się to dobrze wam przedstawić. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
O, Royson! Royson, ty też nie możesz dołączyć do gry?
O!
Zaczyna się. Uwaga.
O, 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 dobra, dobra.
I co? Podgłośnie trochę. Co to za dźwięki?
Ja mam taki.
Słychać coś? Coś się dzieje?
No.
Nie.
O! O! Co się dzieje?
Ale ciarki mnie przeszły.
Co? Co się dzieje?
Ej, burza, coś z burzą, nie? Coś się z burzą dzieje.
U?
Gdzie jesteś? Co się dzieje? Woda? O! Co to jest? Co to wystaje? Co wystaje? Te, te włazy wystają Dominika.
O nie, a ja nie widzę w ogóle, twój live mi się zaciął. O nie! Podwójny pech. O, o, dobra, widzę, widzę. Dobra, już. Udało się.
Jest, działa stream?
Tak, tak.
Wystają i ostatnia.
Troszkę mam, troszkę mam opóźnienie na streamie, ale chyba wszyscy mają.
Nie, wszystkie. O nie, machina, słuchajcie, jest uruchamiana.
O, wow. <laughs>
Ej, to jest dobre, to jest dobre. Coś z burzą się dzieje. Kręci kółko.
Oho, widzę, widzę, no.
Mówiłem, że wybuchnie!
O, wow, jaka eksplozja.
Co tu się dzieje?
I co dalej?
Co to jest?
<laughs>
Co jest?
To jest ten, ta maszyna zagłady.
Mhm.
Ej, ja też nie, nie wskoczyłem tam, ja chciałem tam być.
Ja jestem, ja jestem pod nią.
O nie, ale jak to kozacko wygląda.
Ja też.
Nie wiem, jak stąd wyjść.
Co się dzieje? Idę tu, idę tu. Spróbuję z daleka. Przepraszam.
Jezu, nic nie widzę.
Co się dzieje? O nie, prawie spadłem. Ej, grawitacja! Coś się stało z grawitacją. Pa, jak latamy.
O ja, ale fajnie, ale super.
Jak wysoko! Ej, latamy bez kitu. Nie możemy...
Co tu się dzieje?
Ej, tu coś... Ja nie wiem, ja nie wiem, ja myślę, że cały świat się normalnie rozwali.
Mm. A ta kula się łączy z tymi włazami.
Ej, nie mówcie, że Fortnite bez strefy będzie.
Nie, to jest niemożliwe.
Co jest? O co chodzi? E! Pierwszy raz zastosowali coś takiego w evencie. Już sobie patrzymy. To są jakieś wspomnienia z tego, ze szpitala chyba coś.
Ej, czy tylko mi się zacina stream, czy wam trochę też? Bo dobra, na telefonie działa normalnie.
Ej, działa stream?
No na telefonie tak, komputer już nie.
Spadam na ziemię.
Mhm, widzę, widzę. Kurde, ale się tam dzieje.
Nie wiem, co się dzieje totalnie, ale jest przerażająco w opór.
No, mega są te animacje, te wszystkie wydarzenia Fortnite są tak kozackie. Czy to jest?
Jeszcze, żeby tylko każdy mógł na nich być. <laughs>
Już nie mogę. Coś tu chyba mi się wydaje, że ta, ten, ta machina nie działa tak, jak powinna. Coś tu jakieś dziwne rzeczy. Cały czas latamy, spadamy. Czy ja mogę tu wejść? Halo? <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Ja nie rozumiem tego, o co chodzi, nie? To jest najgorsze. O, koniec?
I co, co już koniec wydarzenia?
Co jest?
Już spadasz, widzę.
Nie, nie mówcie, że to... Ale pięknie jest, co? Jest taki ładny...
No.
Jest tak ładnie, ładniej niż normalnie, nie? Kolorowo. Tak pięknie, jakaś tęcza.
No, ładniejsza chyba grafika jest.
Ej!
No.
Co? To tyle?
I co już?
<laughs> Ej, mi się podobało.
Ej, nie!
Bo
Zaraz, co się dzieje? Jeszcze nie.
Jeszcze nie, no. Ta strefa się oddaliła.
oni teraz nas tak zmy zmielili, wiesz co?
Zmylili nas, tak, zmylili!
Zaraz wyskoczy jakiś...
Ej, nie, nic tu nie jest stabilne. Właśnie Rob... Ej, Janice, Janice, podkręć siłownik rezonansu do siedem i dwa. Teraz, proszę, tak już.
Co się tam znowu dzieje? Co to jest?
Janice,
Mogę chodzić.
Czekaj, czekaj, zaraz,
otwórz drzwi.
Aha.
zaraz. To nie tylko burza? Co to ma znaczyć?
To nie tylko burza, co to ma znaczyć?
Musi mieć połączenie z pętlą, ale zupełnie nie dało się przewidzieć, że zareaguje w taki sposób.
Co?
A, czyli, czyli chyba się nie udało coś tutaj.
Ja nie wiem, czy to wspomnienie, czy co?
Zareagowało w zły sposób. Patrz, patrz, co tu się dzieje. To jest, to jest fala, to jest fala.
Co, gdzie? O!
Oceanu.
O!
A ja nie mam, a ja nie mam tych kąpielówek.
Co to jest? Co się dzieje? Ja nie widzę. O, trochę mi się inaczej.
Dominika!
Co się stało?
Ale tu jest
Patrz.
O ja!
wysokie morze!
O ja! Teraz też to widzę.
Megalodon tam jest.
O Jezu, jakie kozackie!
Megalodon.
Nie mówcie, że tak będzie mapa wyglądać. Agencja nowa.
O ja cię!
I to zadziałało?
Ale fajnie, że ta woda jest tak uniesiona.
Jak sądzisz, jak długo wytrzyma?
Co zadziałało?
Ale to, ale to kozacko wygląda.
Dobra, tak. Wszystko zaczyna się stabilizować. Nie wygląda na to, że...
Co to?
O, co to? Jakim cudem w ogóle... W... Czekaj, czekaj.
I znowu jakieś wspomnienia? Co się dzieje?
Słyszysz mnie?
Co? O co chodzi?
Słyszysz, słyszysz?
Ej, dzieciaki przeszły totalnie. <laughs> Wszyscy zalało to.
<laughs>
O! Co się dzieje?
Co?
Co jest grane? Cała mapa pod wodą! Nie mówcie, że jest cała mapa pod wodą!
Co ty gadasz? Czyli jednak, czyli jednak. Poczekaj, ja mam, ja, ja mam opóźnienie w streamie.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale tu jest tylko agencja.
O nie. O, dobra, teraz to widzę. Teraz to widzę. Tak, no, wszystko jest pod wodą.
Co jest? Ale jak to pięknie wygląda! Dobra, skaczemy.
No, mega.
Co, lecę od razu tam. Zobaczymy, co tam się dzieje. Czy można tam wejść?
Na agencję?
Patrzcie, to jest poza strefą jakby. To jest... Wiem, co to będzie, słuchajcie. To będzie strefa w normalnych gierkach. Teraz strefa będzie tak wyglądało.
Aha, że teraz strefa to będzie woda, która wszystkich zalewa.
Tak.
Ej, to fajnie, to mega fajnie.
A.
I co, możesz tam wlecieć? Możesz. I nurkujesz. <laughs> O ja!
Mogę, no, no, no. I są rybki i w ogóle wszystko.
Ale fajnie.
Tak, zobaczcie, strefa się powiększa chyba. Teraz będzie się... Po... Tak, powiększa się i zobaczcie. Po prostu strefa teraz będzie wodą i tyle. Fajniejsza będzie. Total, pa.
Mhm, a to super, bo myśl, bałam się, że cała mapa będzie zalana, a to jest po prostu tak, że strefa po prostu zalewa jako woda.
Wow.
No, ale to jest kozak.
No to jest fajny pomysł. Tego czegoś, czegoś takiego chyba jeszcze nie było, nie? Ja gram dopiero od tego sezonu i, i nie było chyba czegoś takiego.
No. To jest kozak. Szkoda, że wszystkie miejscówki są pod wodą.
Wow.
Słuchajcie, strzelam, że to jest tak, że na normalnej gierce na początku nie jest nic po prostu zalane, żeby nie wkurzać graczy, żeby mogli sobie latać w swoje miejsca, a potem jak strefa się pojawia, nie wiem, czy tak jest, oczywiście to są domysły, ale zaraz to sprawdzimy, ale i potem pewnie strefa po prostu się zamieniła w wielką wodę, wielkie tsunami.
Mhm. No.
Ale jeżeli tak jest, to zarąbiście, to jest najlepsze połączenie, jakie może być, bo tak, nie ma problemu z tym, że właśnie wszystko jest pod wodą i że trzeba pływać przez cały czas, po prostu się trzymasz poza strefą. I tak się tak naprawdę trzymasz poza strefą, ale jeżeli chcesz, to możesz sobie... To widzisz coś takiego, coś takiego ci goni, a nie jakaś tam fioletowa strefa, nie wiadomo, o co chodzi.
Mhm. No, no, no.
A...
To robi wrażenie, wygląda świetnie.
Ciekawe, czy... Wiesz, co mnie ciekawi? Jeszcze jedna rzecz. Czy nie da się przypadkiem wejść ponad strefę teraz?
Też się zastanawiałam, czy można wypłynąć ponad powierzchnię, ale wydaje mi się, że to jest pewnie tak zrobione, że jest, ma takie ograniczenia jak Skybase, że już wyżej się nie da po prostu płynąć i nie można.
No, <laughs> to jest...
No bo to by było, to by było trochę bez sensu, żeby można było wypłynąć ponad strefę.
Co to było?
Ale może, może tak jest właśnie, że można chodzić teraz poza strefą, tylko że Skype... Nie, no nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, bo wtedy by się zniszczyła cała mechanika gry.
Mhm.
Więc, no, to jest, to jest dobre.
Mhm.
To jest dobre. Ale sprawdzimy, tak czy siak.
Na... No, jasne, że tak.
Dla szalonych i głupich świat, <laughs> świat należy.
<laughs>
Musimy to sprawdzić. Dla wariatów, o.
Ale to co, coś jeszcze się dzieje na tym evencie teraz?
Wydaje mi się, że to koniec już jest.
Bo widzę, bo widzę, bo widzę, że jakoś nic poza tym się nie zmienia.
No, nie było. Nie było dużego szału, ale generalnie fajny, fajna zmiana. Mi się podobało bardzo.
Dobra, idziemy na górę, próbujemy. A zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Jak się wchodzi i próbuje wejść na to, na tą wodę. Mam nadzieję, że nikt nie, nie zestrzeli teraz akurat. Jak próbuję tam wejść. No i zobaczymy, co się stanie, jak będziemy koło strefy. Czy damy radę wejść nad strefę?
Próbuj, próbuj.
No już jestem... O nie, strefa idzie. Idealnie, akurat za strefą się ten... Ej, ciekawe, czy się zniszczy ten. Zniszczy w tej wodzie moja budowla. Nie, dobra. Nie niszczy się. Dobra, chyba mi nie wystarczy maców. Po prostu. O nie.
Ciekawe w ogóle, jak będzie wyglądało zalewanie miejsc, które mają już wodę.
<laughs> Piotrek.
Czy będzie po prostu woda w wodzie, tak jak są siorbane? I co?
Dobra, jestem na górze.
<laughs> Zaleje siorbane, już nie będzie można stać w siorbie.
Ej. Widzieliście? Zbudowałem ponad strefą. Ej, ale ja nie mogę do góry płynąć. Dobra. A ja kończę streamka.
Zapraszam, zapraszam serdecznie.
Dziękuję wszystkim bardzo za to, że byliście na streamie, że spędziliśmy razem to wydarzenie. Dla mnie było mega kozacko, co prawda wydarzenie nie było <laughs> jakoś mega szałowe, ale co tam.
No, mieli tyle czasu na przygotowanie, że mogli zrobić coś lepszego, ale i tak ta woda robiła wrażenie.
No, jeszcze trzy razy przedłużali to, nie?
Była fajna. No, to już też, to już też zniechęcało, że się tyle czekało.
Aj. No nic, ale powiem ci szczerze, Dominika.
A im dłużej ludzie czekają, tym większe mają oczekiwania. Więc może za pierwszym razem to by było jeszcze okej, ale teraz no nie zadowoliło mnie to w stu procentach.
No, no. Tak, tak. No, ale powiem ci jedno, Dominika.
No.
Content jest do robienia teraz, tak? Już sobie myślę, że content będzie dobry do zrobienia. Już w ogóle.
Pamiętam.
Dobra, dziękuję wam ślicznie, słuchajcie. E, jeżeli chcecie więcej, to słuchajcie, odcinek dzisiaj wleciał, z Zipek Mówi, z, z wcześniej jakby z Fortnite'a, to możecie sobie obejrzeć. Macie w karcie streama po prostu odcinek. Możecie wbić do Dominiki, e, napisać do niej, zaprosić ją do znajomych, ona chyba akceptuje wszystkich z tego co wiem i sobie zagrać z nią.
Tak, tak.
A my dziękujemy wam bardzo za bycie na streamie i do zobaczenia następnym razem. Papatki.
Pa, pa!